Cześć, mamy tutaj określić, dla jakich wartości parametru k równanie ma dwa pierwiastki o różnych znakach. No to teraz y, opracujmy sobie, jakie musimy mieć tutaj warunki spełnione. Żeby były dwa pierwiastki, y, no to delta musi być większa y, od zera. I to już wtedy mamy spełnione, że są dwa pierwiastki. A teraz różne znaki. Różne znaki będą wtedy, kiedy x razy x dwa będzie ujemne. Bo jeśli wymnożymy jedną ujemną liczbę i jedną dodatnią, no to będzie iloczyn ujemny. Mamy mniejsze od zera. No i teraz to już wystarczy, żeby były dwa pierwiastki różnych znaków. Możemy zacząć rozwiązywać nasze przykłady. W każdym przykładzie będziemy te same warunki tutaj przedstawiać. Czyli zaczynamy od delty większej od zera. Delta będzie tutaj minus dwa, czyli cztery do kwadratu, czyli cztery, minus cztery razy a, czyli razy jeden i razy c, czyli k plus trzy. I to musi być większe od zera. I jeszcze x jeden razy x dwa mniejsze od zera. Bierzemy oczywiście sobie wzór z wzorów Vieta, czyli to będzie c przez a, czyli piszemy c przez a, czyli k plus trzy dzielone na a, czyli dzielone na jeden, ma być mniejsze od zera. I to są warunki, które jednocześnie muszą być spełnione. No to szybciutko sobie podliczmy. Tutaj mamy cztery minus, tutaj jest cztery razy k i minus cztery razy trzy, czyli minus dwanaście, większe od zera. I k, już tu sobie odejmę obustronnie trzy, k będzie mniejsze od minus trzech. I teraz tutaj robimy porządki. Minus cztery k, dodam sobie plus cztery k i cztery k mi ląduje z prawej strony, a tu mam cztery odjąć dwanaście, czyli będzie minus osiem i jest większe od cztery k, k jest mniejsze od minus trzy, a i dzielę sobie przez cztery. I słuchajcie, od razu sobie zapiszę k z drugiej strony. Przy k mamy ostry dzióbek, tak jakby tak, czyli będzie tutaj k jest mniejsze od minus dwóch i k jest mniejsze od minus trzech, czyli część wspólna to będzie k jest mniejsze od minus trzech, czyli możemy sobie zapisać, że k należy do przedziału od minus nieskończoności do minus trzech. Teraz przykład B. Zaczynamy od delty b kwadrat, czyli będzie minus k minus cztery do kwadratu, minus cztery razy A C, czyli a jest jeden i w nawiasie minus k plus pięć. To ta delta musi być większa od zera. A drugie równanie, druga nierówność w zasadzie w, naszym, w naszych warunkach to jest iloczyn pierwiastków c przez a, czyli minus k plus pięć przez a, czyli przez jeden, nie piszę, ma być mniejsze od zera.
I teraz podnosimy tutaj do kwadratu, minus do kwadratu to plus i teraz zostaje nam k minus cztery do kwadratu, czyli wzory skróconego mnożenia k kwadrat minus osiem k plus szesnaście. Tu wymnażam razy minus cztery, czyli mam plus cztery k i minus dwadzieścia i to jest większe od zera. A tutaj sobie dodam k obustronnie, czyli będę miała z tej strony k, czyli od otwartego znaku, czyli znak większości, k będzie większe od pięciu. Napisałam to po prostu już lewa z prawą zamieniona. Dobra, to teraz porządek. W tej naszej, tutaj funkcja widzę kwadratowa nam wyszła, czyli mamy k kwadrat minus cztery k i minus cztery ma być większe od zera i jednocześnie k ma być większe od pięciu. No to teraz z boku sobie policzmy tutaj deltę dla, tego, dla tej naszej nierówności, czyli tutaj będzie delta b kwadrat, czyli szesnaście, odjąć cztery a c, czyli mamy dodać szesnaście, to się równa trzydzieści dwa. I pierwiastek z delty będzie równy, tutaj trzydzieści dwa to jest szesnaście razy dwa, prawda, jak widzicie, czyli jak szesnaście spierwiastkuję, to wyjdzie mi cztery i pod pierwiastkiem zostanie dwa. I k jeden będzie równe minus b, czyli cztery, minus cztery pierwiastki z dwóch przez dwa a, czyli przez dwa, to się równa dwa minus dwa pierwiastki z dwóch. I jeszcze lub k dwa będzie równe dwa dodać dwa pierwiastki z dwóch. I teraz jeszcze na potrzebę naszych nierówności możemy sobie określić, ile to jest mniej więcej równe, czyli k jeden, tutaj z boku zapiszę k jeden, wychodzi mniej więcej minus zero przecinek osiem, a k dwa wychodzi mniej więcej cztery i osiem. I teraz lecimy dalej, czyli zobaczcie, to jest nasza nierówność. Mamy policzone pierwiastki i jeszcze możemy sobie to na obrazku tutaj narysować, na rysunku, jak będzie wyglądała nasza nierówność. K jeden jest z lewej strony mniejsze, tu będzie K dwa i mamy ramiona do góry, czyli tak będzie wyglądała nasza nierówność, nasza parabola, przepraszam, i ma być to większe od zera. Nad, tutaj mamy nad osią z lewej i z prawej strony, czyli to są te przedziały. Czyli możemy sobie już zacząć rozwiązywać. I na tym samym rysunku mamy k większe od pięciu, zaznaczmy sobie. Czyli k większe od pięciu to jest więcej niż k dwa, prawda? Czyli mamy w tę stronę k większe od pięciu. Czyli jak widzicie, część wspólna nasza to będzie k większe od pięciu dla, e, dla przedziału od pięciu do nieskończoności. No to teraz następny przykładzik. Zaczynamy od delty. B kwadrat Minus cztery a c, czyli minus cztery razy minus dwa k plus dwa. I to ma być większe od zera. I drugi warunek c dzielone przez a, czyli minus dwa k plus dwa i a jest równe jeden, więc nie piszemy. I to ma być mniejsze od zera. Podnosimy do kwadratu. cztery, cztery k kwadrat plus cztery k plus jeden. I teraz wymnażamy razy minus cztery, czyli mamy tutaj plus osiem k minus osiem większe od zera. Tutaj podzielmy sobie um, to przez dwa, czyli będzie minus k plus jeden mniejsze od zera. I teraz tutaj porządki robimy. Mamy cztery k kwadrat, mamy plus dwanaście k i minus siedem. I to ma być większe od zera, a tu mamy, przerzucam k na prawą stronę, czyli to dodaję obustronnie k i wychodzi mi jeden mniejszy od k, czyli k większe od jeden, prawda? I teraz tutaj rozwiązujemy ten, tę pierwszą nierówność. Policzymy sobie deltę b kwadrat, czyli sto czterdzieści cztery, minus cztery a c, czyli dodać szesnaście razy siedem, wychodzi dwieście pięćdziesiąt sześć. I teraz pierwiastek z delty to będzie szesnaście. Dobra. No to teraz policzmy k. Mamy k jeden minus b, czyli minus dwanaście, minus pierwiastek z delty i przez dwa a, czyli przez osiem. Tutaj wychodzi nam minus dwadzieścia osiem dzielone na osiem. Przez osiem nam się to nie podzieli, ale możemy skrócić przez cztery i wyjdzie dwa, czyli minus siedem drugich. Minus siedem drugich, a teraz k dwa będzie równe minus dwanaście plus szesnaście, czyli to będzie cztery ósme, czyli jedna druga. I teraz słuchajcie, no to narysujmy sobie tutaj wykresik. Może tu narysuję. Mamy tak, minus siedem drugich, jedna druga. Nasza parabola ma do góry ramiona, to jest minus siedem. Nasza parabola ma do góry ramiona, tak? To ma być większe od zera, więc mamy te przedziały. I bierzemy jeszcze pod uwagę nasz warunek drugi, czyli k jest większe od jeden, tak? Bo czytamy od strony k. K jest większe od jeden, to znaczy, że mamy tutaj jedyneczkę i lecimy w tę stronę. Czyli mamy nasz przedział końcowy, część wspólną, k należy od jeden do nieskończoności. I został nam ostatni przykład. Znowu to samo, delta, czyli b kwadrat, jeden minus dwa k do kwadratu, minus cztery a c, a jest jeden, cztery minus cztery k to jest nasze c.
I to ma być większe od zera. I teraz c przez a, czyli cztery minus cztery k, a jest równe jeden, więc nie piszemy i to jest mniejsze od zera. I podnosimy to do kwadratu. jeden minus cztery k plus cztery k kwadrat minus szesnaście, dodać szesnaście k, ma być większe od zera. A tutaj um, przerzućmy sobie cztery k na drugą stronę, czyli dodaję cztery k, y, odwrotnie niż poprzednio. Poprzednio najpierw dzieliłam przez cztery, ale obie drogi są dobre. I tu mamy cztery k. A teraz porządkujemy. cztery k kwadrat, na początku najwyższa potęga. A tu jest minus cztery k plus szesnaście k, czyli plus dwanaście k i jeden minus szesnaście, czyli minus piętnaście. I to ma być większe od zera. I mamy tutaj jeszcze podzielić przez cztery i wychodzi nam jeden mniejsze od k, czyli k większe od jeden, znowu tak samo. I teraz możemy dalej przystąpić do dalszego działania, czyli będziemy liczyć deltę dla naszej nierówności. Delta będzie, tutaj zacznę liczyć, p kwadrat, czyli sto czterdzieści cztery minus cztery a c, czyli minus cztery razy cztery razy piętnaście. cztery razy piętnaście to sześćdziesiąt, czyli razem to wychodzi dwieście czterdzieści, a tu jest oczywiście plus, bo jak mamy tutaj jeden minus, no to minus razy minus daje plus. Czyli mamy tutaj, słuchajcie, dwieście czterdzieści dodać sto czterdzieści cztery, czyli trzysta osiemdziesiąt cztery. No to teraz musimy policzyć pierwiastek z delty. Nie ma ładnego pierwiastka z trzysta osiemdziesiąt cztery, jest to liczba niewymierna, ale możemy sobie wyciąg-, wyciągnąć jakiś czynnik przed nawias. To się dzieli przez szesnaście i wychodzi dwadzieścia cztery, czyli mamy szesnaście razy dwadzieścia cztery. I dalej możemy jeszcze wyciągnąć sobie no, coś z tej dwudziestki czwórki, prawda? dwadzieścia cztery to będzie cztery razy sześć. I teraz po wyciągnięciu pierwiastka z szesnastu mamy przed pierwiastkiem czwórkę i z czwórki mamy dwójkę, czyli mamy cztery razy dwa, pierwiastek z sześciu, czyli będzie osiem pierwiastków z sześciu. I teraz będziemy liczyć sobie K jeden. K jeden będzie równe minus b, czyli minus dwanaście, minus osiem pierwiastków z sześciu przez dwa a, czyli przez osiem. Możemy to skrócić oczywiście i po skróceniu wychodzi, tutaj przez cztery skracam sobie obie te części, czyli będzie minus trzy, minus pierwiastek z sześciu i przez dwa. I K dwa będzie równe minus trzy plus pierwiastek z sześciu przez dwa. No to teraz oszacujmy sobie to, żeby wiedzieć, gdzie nam to wypada w stosunku do naszej jedynki, która wcześniej została policzona.
I tu wychodzi nam ten pierwszy pierwiastek k jeden około minus dwa przecinek siedemdziesiąt dwa, a ten drugi minus zero przecinek dwadzieścia siedem. Narysujmy sobie rysuneczek, tak jak zwykle przy nierównościach. I mamy tak, nasz mniejszy pierwiastek to jest k jeden, k jeden, a większy k dwa. Ramiona są do góry, czyli mo, przeleciałam, czyli tak mamy. I nasz ma być większy od zera, nasz wynik, więc mamy z tej strony przedziały. Teraz bierzemy pod uwagę drugie równanie, drugi warunek, K, być, K ma być większe od jeden. No to tutaj nasze K ląduje tu, to jest jedynka i lecimy tak w prawo. Czyli to znaczy, że nasz przedział to będzie K należy od jedynki do nieskończoności.